Mamy do... O cholera, 20 minut. Mamy do zwiedzenia nowe główne miasto, tak jak było Oribos i tak jak było Boralus i tak dalej. Mamy Valdrakken teraz w Dragonflight, Capital City, Exploration. No dobra, to zobaczmy. Powiedzmy, że nastawię na 1.25. Cześć, to jest muzyka? A, to jest muzyka, dobra. A co to jest za muzyka? No nie mówcie mi, że to jest muzyka z Dragonflighta, czekajcie. Nie wiem, puszczę. Nie mam pojęcia, czy to jest muzyka, która będzie ten... Ale nie poznaję jej. Czy to jest Night Elfowa muzyka? Ale jestem confused. To jest Zardon? Okej. Okej, no to jest takie wejście, no to takie, to jest z zewnątrz, to jest taka skała. Powiedzmy. Generalnie ja od razu też powiem, że ja nie byłem jakimś fanem Oribosu, tak zupełnie szczerze. Oribos było takie... Ja się bardzo, przez to, że wszystko było jakby na planie jakby koła, ja się zawsze nie mogłem zapamiętać, co jest gdzie w tym Oribosie. Co to jest bank chyba? Ta, patrz, jaki potężny smok broni banku. Kurde. Okej, bank fajny, bank fajny. Tu siedzą jakieś ziomki. Okej, dobra. Ale jaki potężny smok. Jaki bankier, kurde. Typowy bankier, nie? Widać. Może ten OSD będzie miał element ze starszych kawałków? Nie wiem, ja powiem szczerze, w sensie ja znam ten motyw muzyczny tutaj, to jest Night Song, nie? Ale jakby ja... Ale co to robi tutaj? To tak nie do końca... To pewnie coś tam do cooking, tutaj się wchodzi w ten główny hall, tak? Czy to ja nie wiem, ja zaczynam mieć wrażenie, że to miasto to jest w ogóle przede wszystkim takie bardzo na zewnątrz. Oribos było takie bardzo wewnętrzne, nazwijmy to, więc w sumie byłaby to pewna odmiana. Okej. To chyba w ogóle widzieliśmy już na jakichś tam koncept artach czy czymś takim. Ło. Kurde. To są smocze, to są kolory smoczych aspektów, dobrze mi się wydaje? To jest jakiś taki, wiecie, jak te miraże kościelne, że coś tam nazywało? No okej, tu mamy portale do miast, oczywiście, rzecz jasna, czyli to będzie taki Efim robi to tutaj, bo typ, co robi wideo, się podoba. Nic nie rozumiem z tego zdania, w sensie jakby, że to jest jakiś customowy, tak? Czy co? Wygląda jak wioska z questami. No właśnie, no, brak to chyba jest taki, czegoś takiego, jakiegoś takiego elementu takiego, wiesz, co robi takie wow, nie? To chyba w teorii by miał taki... No okej, to fajnie wygląda, no nie powiem, to fajnie wygląda. A mi się zaczyna wydawać, że tak naprawdę od tej strony się, wiecie, tutaj jest portal, więc można powiedzieć, że od tej strony się chyba wychodzi, o! O, jak się tak na to spojrzy, to widać takie trochę bardziej... No. To chyba to jest takie bardziej takie na zewnątrz to miasto. Tym razem. Takie powiedzmy jak Boralus w tym sensie. Z pojedynczymi jakby, wiecie, budynkami wewnątrz. Mam Wisp od Mulsiga, okej.
To zobaczę później. Okej. Ciekawe. Ale tak, ale nie ma takiego elementu, takiego pieprznięcia, że tak powiem. Tak, no tak. Fajnie to. Chociaż okej, ten akwedukt tam. To jest chyba ten w ogóle akwedukt z Cinematica, czy mi się wydaje. To tam, to z tyłu tam fajnie wygląda. To fajnie wygląda. A tak to taka wioska taka troszkę sobie, taka o. Bardzo przestrzenne. No. No właśnie takie, no. Szczerze, moim ulubionym hubem był chyba Boralus. Uwielbiałem Boralus. Boralus było świetne. W Boralusie się czułem jak naprawdę jak w mieście, nie? Że to było takie duże, nie? No właśnie, teraz pytanie, jak duże jest to, nie? Ale pewno to jest całkiem spore, nie? Szczerze, ja zaczynam mieć wrażenie, że ten Valdrakken, tak? Tak się nazywa? Valdrakken? To jest taka trochę, to jest taka mini kraina tak naprawdę, nie? To miasto, nie? Poczekaj chwilę. Gościu, no. Oglądamy miasto teraz, no. Przyszedł Majestic Toxic i psuje nam naszą wycieczkę po nowym mieście. Usiądź wygodnie, weź herbatkę i sobie pooglądaj z nami razem. Patrz, jakie fajne. O, patrzcie, to Khadgarowy Elemental. 100% to był Khadgarowy Elemental. To ten, co w Warlords of Draenor za nami latał. I chyba w Legionie też trochę. Okej, to zapewne jest do Jewel Craftingu? To chyba są budynki jakby z profesjami związane. I tam zapewne też będą te crafting table, nie? Czy jak to się tam nazywało? No takie okej, no znaczy ładne to jest, nie? Ale nie ma tego takiego za bardzo tego imponującego czynnika, taki, że widzisz to i masz takie wow, nie? Bo jak, nie wiem, tam powiedzmy ta piramida na przykład w tym, no, jak się miasto Hordy z BFA nazywało? Jesus Christ, jak to się nazywało? Dazar'alor. No ładne, no. Najbardziej mi się podoba właśnie ten akwedukt tam z tyłu, nie? No takie sobie, o, <laughs> takie miasteczko, no. Dobra, to skoro nie ma nic aż tak ten, to troszkę podkręcę szybkość.
Na takiej szybkości Night Song to można słuchać. Drum and bass jakiś normalny. No okej, to jest zapewne cooking, tam tailoring. No dobra, dobra. Dobra, to trochę przewinę, bo to tak, bo to w sumie to oglądamy po prostu podobne te budyneczki w kółko. Myślałem, że tu będą. Okej, tu jest coś innego. Tu jest coś wewnątrz. Okej, to chyba tutaj coś będzie ważnego. Albo i nie, nie wiem. No takie duże po prostu to jest, ale wszędzie w sumie wygląda podobnie, nie? W sumie wszędzie po prostu oglądamy te. No tutaj na engineering pewnie, tutaj jest mining. Czyli to miasto w sumie głównie będzie. A gdzie są takie? A gdzie jest auction house na przykład? Bo my same te stanowiska profesjowe oglądamy. Okej, tutaj jest chyba coś takiego bardziej. O, proszę bardzo, tu mamy dwa gadające smoki rozmawiające ze sobą przy herbatce, no less. Okej. To fajne, to bardzo się cieszę, że to zostało uwzględnione. O, tutaj się jakoś tak bardziej podjeżdża chyba w to takie główne miasto bardziej. Ja teraz arenek nie będę robił. Teraz jest przerwa chwila od arenek. Pytanie, czy będzie aha? Mówili, że będzie. Mówili, że będzie. Zazwyczaj nie było w tych hubach w zasadzie od Burning Crusade. Ale w Valdrakken, tak? Ja zawsze chcę powiedzieć Valdraxus, nie wiem czemu. Valdrakken podobno ma być. Valdrakken podobno ma być Auction House. O, tutaj fajnie widać to z tyłu. Okej. Tak trochę poprzewijam to. O, tu jakiś smoczur sobie siedzi. Ciekawe, co to jest. Okej, to fajnie wygląda. To fajnie wygląda. Ty, przecież to jest, kurde. Nie macie instant skojarzenia z tym? Z Castle Nathria? Z Revendreth? Pewnie jak to projektowali, zaczynali. Znaczy wiadomo, nie to, tylko to tutaj, nie? Te dwie wieże takie. To wygląda fajnie. Znaczy nie, no wiadomo, wszystko wygląda w sumie fajnie, ale. Wiecie, czego tu moim zdaniem brakuje w tym wszystkim? Koloru. Wszystko jest takie bardzo monokolorowe. O. Okej. Okej, tak z tej perspektywy jakby jak się na całość patrzy, to to wygląda naprawdę fajnie. Tylko ja właśnie myślałem, że to zobaczymy jakoś wewnątrz tych budowli, nie? Tych wież. No bo my w sumie głównie tu widzieliśmy i zakładam, że tutaj też głównie będziemy, nie? Ale no z tej perspektywy to wygląda naprawdę fajnie, nie?
No tutaj to, znaczy, to jest jakiś inny segment chyba miasta. Tu sobie motylki latają. A to co to jest? Średnie to miasto? No tak, znaczy, no takie okej, nie? Znaczy takie, no, takie sobie okej. Mówię, wydaje mi się, że tutaj bardzo jakiegoś takiego koloru brakuje. Właśnie to chciałem powiedzieć. Że wszystko jest takie, po prostu takie szare, nie? No wiadomo, zielona trawka, tego i tak dalej, ale generalnie te budowle wszystkie są po prostu szare. Mogliby tam dać jakiś taki inny. Są odcienie szarości po prostu. Jakby tak jakoś tak, nie wiem, jakiś taki, nie wiem, złoty tam trochę strzelili czy coś, to by od razu 10 razy lepiej wyglądało, nie? A tak to tak monotematycznie bardzo wygląda. Uuu. Okej, to jest z drugiej strony teraz. No to okej, to fajnie wygląda. To wygląda naprawdę fajnie. No i tutaj, aha! No i to jest ten odpowiednik Wyrmrest Temple, nie? To są smocze aspekty. To jest Nozdormu, Kalecgos i Alexstrasza, jak nie wiem. Brakuje tutaj Rafiona i Merithry, prawda? No to jakby to jest odpowiednik, kurde, tego, gdzie stoi Arbiter w Oribos. A, no dobra, no to już. Bardzo ładne miasto w Legionie zrobili Dalaran 2.0, jakoś nikt nie narzekał. No ale Dalaran ładniej. Właśnie, bo Dalaran nie było takie nudne. Jakby Dalaran nie było takie... Dalaran tak właśnie było takie bardzo przyjemne dla oka, a ten Valdrakken jest taki sobie tak... Mówię, znaczy takie jakby wewnątrz na przykład o to fajnie wygląda, nie? Moim zdaniem. Nie? Ja w ogóle nawet nie uważam, żeby to źle wyglądało, tylko to nie jest jakieś takie, wiesz, nie jest jakieś takie zachwycające, nie? Po prostu. Takie kompletnie. No jest takie okej, jest takie sobie jest, no. Moim zdaniem, gdyby te budowle właśnie bardziej tego typu, gdyby jakoś tak bardziej pomalowali, gdyby więcej tam było jakiegoś takiego, wiecie, złotego bardziej, no to już na przykład tak fajnie wygląda. Wydaje mi się, żeby to lepiej wyglądało. No takie okej, nie wiem. Ja nie powiedziałbym, że mi się nie podoba, ale nie jakimś tam zachwycony tym nie jestem osobiście. No tak sobie jest. No spoko, to spędzimy tutaj następne 2 lata. <laughs> Let's go. No.